Gra Podziel to to sprawna, kolorowa karcianka w małym pudełku,
w której musimy obserwować, co robi inny gracz, troszkę poblefować i mimo nazwy nie musimy wiedzieć, czym jest iloraz.
Jest to tytuł ani zbytnio familijny, ani zbyt imprezowy, więc myślę, że będzie dobrym zastępstwem za zwykłą talię kart na nudne jesienne wieczory. Jak znalazł, bardzo serdecznie polecam Wam Podziel to jako grę, która będzie fajnym wstępem do jakiejś trudniejszej rozgrywki. Tak na rozgrzewkę.
Co się da podziel na dwa? Nie! W podziel to dzielimy na trzy. Proste zasady, szybka rozgrywka i nawet humaniści sobie z tym poradzą. Co się da podziel na dwa?
Kochani, Podziel to świetna gra karciana dla dzieci i nie tylko, w której trzeba się wykazać sprytem i dobrą obserwacją.
Czyli szukasz prostej gry, ale w której trzeba trochę pokombinować.
Uwielbiam te spojrzenia podczas rozgrywki, kiedy próbujemy dosłownie z oczu wyczytać, kto jaką strefę wybrał, żeby tylko aby nikt nie wpadł tam, gdzie my i nie zabrał naszych kart. No, genialne to jest, naprawdę.
Podziel to to szybka rozgrywka pełna śmiechu i blefu, idealna do kawusi.